Czy jedzie z nami lekarz? To pytanie już od przyszłego roku może padać w karetkach pogotowia. Zgodnie z nowymi przepisami o ratownictwie medycznym, zamiast lekarza pacjenta zaintubuje, poda mu pawulon czy morfinę, podkreślmy, samodzielnie ratownik. I tylko w niektórych przypadkach będzie miał obowiązek konsultowania tego, co robi, z lekarzem. Agata Kalafarska.
Wezwanie do pacjenta.
Węsłony, igły ok.
Niezbędny sprzęt, ratownik i lekarz. Po nowym roku w wielu karetkach tego ostatniego nie będzie.
To rozporządzenie w tej chwili stanowi większe zagrożenie dla społeczeństwa niż nieprawidłowo dystrybuowany, pakowany i produkowany korhydron.
Takie emocje wywołuje lista uprawnień, które według pomysłu Ministerstwa Zdrowia powinien posiadać ratownik medyczny.
Wymaga olbrzymiej biegłości.
Według projektu na wezwanie będą miały oczekiwać dwa zespoły, specjalistyczny, w którym będzie lekarz, i podstawowy bez lekarza.
Dysponent jednostki jest zobowiązany zapewnić stały kontakt z lekarzem systemu.
Nadzór lekarski, najprawdopodobniej telefoniczny, wymagany będzie przy siedmiu najtrudniejszych czynnościach: drobnych zabiegach, przetaczaniu krwi czy płukaniu żołądka. Bez nadzoru ratownik będzie mógł wykonać trzydzieści pięć czynności, między innymi intubację, podać pawulon czy morfinę i zdecydować o końcu reanimacji.
Ratownik medyczny będzie mógł zdecydować, czy pani żyje, czy nie żyje. Coś, co z innych ustaw wynika, że jest jedynie uprawnieniem lekarza.
Jolanta Stafiej, ratownik medyczny, mówi, że już teraz wiele z tych czynności wykonywali ratownicy.
Do tej pory robiliśmy też różne czynności, jak na przykład intubacja czy wkłucia dożylne. Pod okiem lekarza oczywiście.
Lekarza, który w przeciwieństwie do ratownika uczy się sztuki przez sześć lat. Ratownik zwykle cztery lata krócej.
Nie ma możliwości technicznych do przećwiczenia yy, takich precyzyjnych, już powiedziałabym, yy, specjalistycznych zabiegów, które moim zdaniem powinien wykonywać lekarz.
Pierwsze karetki bez lekarzy mają wyjechać w teren już w styczniu.
W pierwszym okresie chciałbym, żeby ratownicy jeździli pod okiem doświadczonych lekarzy, którzy pracują już dosyć długo w ratownictwie medycznym, aby oni skontrolowali umiejętności poszczególnych ratowników.
Tak, by tych umiejętności nie musiało weryfikować życie. Agata Kalafarska, Aktualności.
Badania z kropli krwi, ale już nie za krople, a za sto złotych. Wyniki mają zdumiewać pacjentów, bo lekarz deklaruje wykrycie zagrożenia miażdżycą, zawałem, a nawet rakiem. Taką usługę w Katowicach reklamują rozlepiane wszędzie ulotki. Oszustwo czy najnowsza metoda badań?
Z żywej kropli krwi oceniamy zagrożenia zawałem, miażdżycą, dysfunkcją wątroby.